Witam, tutaj Szeary, a ze mną Shakes and Fidget. Chciałbym wam dzisiaj zaprezentować ilość złota, którą zebrałem w kilka dni, moje pojedynki postaci, pokaz gildii oraz mój ekwipunek i kilka lożków. Tutaj kilka screenów. Chciałbym wam powiedzieć, żebyście zwrócili uwagę na złoto. Ulega ono zmianie. Zebrałem je, nie wiem, w trzy cztery dni może. No, powoli chciałbym przejść do filmików. Tutaj mamy akurat ponad sześćset tysięcy, które rozdajemy w inteligencję. Zrobiłem to w przyspieszonym tempie, gdyż pomyślałem, że w normalnym byłoby to nudne, monotonne, a tak każdy jak chce coś zobaczyć, przyjrzeć się, może sobie zatrzymać. Tutaj kilka lożków. Może od razu powiem, że wyszły one negatywnie. Myślałem, że wyjdą lepiej, chociaż nie jest źle. osiem grzybków poszło na straty, jak widać. Okej, tutaj pokażę kilka pojedynków. Moja postać, jak widać, nie jest zła, ale są też przeciwnicy, którzy mogą mnie pokonać. Tutaj może pokażę swój ekwipunek. Jeżeli, tak jak już wcześniej mówiłem, każdy chce coś zobaczyć, przyjrzeć się mojemu ekwipunkowi, któremu do, którego dotychczas zdobyłem, który mam, posiadam, może sobie zatrzymać i pooglądać. Tutaj dalszy pokaz P V P. No, słaby przeciwnik. No i tutaj jest kolega, który mnie pokonał. Jak widać, zostało mu mało życia, ale jest lepszy ode mnie. Szacunek. Tutaj kolejny przeciwnik. No i ostatni z dzisiejszego dnia. Okej, teraz chciałem wam pokazać, jakim ja to nie jestem koksem i wygram z o dużo silniejszym levelem niż ja, ale jak to ja, nic nie wyszło. Przepraszam. No teraz na koniec pokaz mojej gildii. Szybko przelecimy. Znajduje się ona na trzydziestej siódmej pozycji. Jest dosyć dobra. No i na sam koniec taki mały bonusik. Stary filmik chciałem wam pokazać. Znalazłem go tam gdzieś. Na nim widać, jak mam ponad dwieście tysięcy i rozdaję to w siłę. Chciałem was przeprosić za jakość. Był to mój pierwszy filmik, więc proszę o wyrozumiałość, robiony na szybko. Dziękuję, zapraszam do oglądania następnych filmików.